Widzowie, wszystkie intra Ninjago będziemy oceniać.
Long before
Sezon pilotażowy, takie zwykłe intro. Teraz mamy sezon pierwszy.
time had a name, the first Spinjitzu master created Ninjago using four elemental weapons. But when he passed, a dark presence sought out to collect them all. Lord Garmadon. So I, Sensei Wu, his brother, sought out to find four ninja to collect them first.
Te najlepsze, pierwsze intro z Ninjago. Najlepsze będzie dla mnie zawsze. Dobra, no może nie zawsze te pierwsze intro będzie dla mnie najlepsze, ale na razie z tych, co tu są, to będzie najlepsze. Co na razie będą powtarzać kilka razy. O. Mi się tam to intro całkiem podoba, ale nie jest jakieś wybitne. Tutaj mamy drugi raz to samo.
4, the Titanium Ninja. Episode 35, The Invitation.
No to jest bardzo fajne, naprawdę. Ale nie wiem, chyba tego pierwszego nadal nie przebiję. Tutaj będziemy mieli intro z gry, więc je sobie pomińmy. O.
Episode 45, Winds of Change.
Episode 54.
Fajne było tamto, naprawdę. No, chyba muszę tutaj powiedzieć, że to intro z Ninjago Possession przebija wszystkie intra dla mnie.
Episode 55, Infamous. Episode 64.
Dobra, to intro jest dla mnie na razie najlepsze. Przebija kolejny raz, przebija to intro z Ninjago Possession. Bardzo mi się podoba. Jak sam sezon średnio, tak jednak intro jest świetne.
Ninjago, Day of the Departed. Episode 65, The Hands of Time.
To jest naprawdę fajne. Podoba mi się, ale chyba nie przebije tego poprzedniego.
Episode 74.
Teraz mamy, słuchajcie, porównanie.
Part 10. Zaskocz swoją rodzinę.
A nie, słuchajcie, to jednak nie było porównanie. Czekajcie. Musimy coś zmienić. Coś mi nie gra, słuchajcie, coś się zepsuło.
Aj, dobra.
Czymś nowym.
Może pomińmy tę reklamę po prostu i lećmy sobie dalej, prawda?
Philips Ovi Smart 2.0 z aplikacją Home ID sam ustawi czas i temperaturę gotowania.
O, możemy pominąć. Dobra, przepraszam was za ten błąd, słuchajcie, już wszystko gra. To jest intro sezon 8. Ono jest naprawdę świetne, ale to intro chyba nie przebija dla mnie mojej top trójki. Na pierwszym miejscu mamy to intro z sezonu 6 z Nadakanem, na drugim Ninjago Possession, a na trzecim to intro z Władców Czasu właśnie, o to tutaj. To to samo, tylko z inną muzyczką. Znowu.
Episode 82.
Okej. No to też jest całkiem fajne. Na szóstym miejscu bym umieścił. O! Bardzo fajne tamte było. Wskakuje na drugie miejsce.
Ale tragedia. Słabe te wszystkie intra. Zobaczmy, może to będzie lepsze. No nie wiem, też jakieś takie średnie. No takie trochę, takie samo jak tamte, takie słabe, no. Coraz gorsze te intra, słuchajcie. Nie, może te Crystallized będzie lepsze. Ale słabizna, słuchajcie. Takie, oni na łatwiznę teraz poszli. Takie intro to najłatwiej zrobić. Jakbym posiedział nad tym, słuchajcie, tak z 4 godziny, to sam bym takie zmontował bez żadnych montażystów profesjonalnych ani nic. Tragedia.
A sinister shadow.
Dragons Rising sezon pierwszy. No powiem tak, ten nowy styl intra nie jest aż taki zły, no. No te intro dałbym tuż przed tymi wszystkimi intra od sezonu 11 do tego 16 chyba, czy nie wiem, który to sezon. Bo tamte były najgorsze, ta jest trochę lepsza, ale też takie średnie. No powiedzmy trochę lepsze.
Ojejku. Te intro jest, słuchajcie, najgorsze ze wszystkich. To jest tragedia. Te intro jest najgorsze. Tamte jeszcze z pierwszego i drugiego były nawet spoko. To jest słabe. Znacie chyba mniej więcej moją opinię. To tyle na dziś. Cześć.